Znajdujemy się w okolicach Nysy. Mamy kolejny ciekawy przypadek. Bardzo dobrze zaizolowany budynek, około dwuletni, powierzchnia ogrzewania sto dziesięć metrów kwadratowych. Pompa ciepła o mocy sześciu kilowatów. Jest to jednostka z szafą all-in-one, czyli zabudowanym w środku zbiornikiem ciepłej wody użytkowej. Porozmawiamy z klientem i sprawdzimy, czy to urządzenie tutaj sobie w tym budynku radzi.
Pompę ciepła mam zamontowaną od dwóch lat. Zdecydowałem się na pompę ciepła ze względu na komfort i czas. Zapominam, że ją mam, wyjeżdżam, wracam po tygodniu i cały czas jest temperatura taka sama. Obawy miałem, długo się, długo się zastanawiałem, czy po prostu zainwestować w pompę ciepła. Skłoniłem się, zainwestowałem i jestem bardzo zadowolony. Poprzednio miałem piece na pelety, na to, to cały czas jest obowiązek, pilnowanie, a tutaj po prostu wchodzę, zamykam drzwi, wychodzę, naciskam przycisk. W sezonie grzewczym największy rachunek w zimie przy dużych mrozach wynosi w granicach czterysta złotych. Nie miałem żadnych rachunków z grozy, byłem przekonany, że będę więcej płacił, a płacę w miarę rozsądną cenę za zużycie energii. Nie korzystam z, z fotowoltaiki, bo na tą chwilę po prostu nie jest mi to w ogóle do niczego potrzebne. Ta pompa wystarcza, rachunki są odpowiednie. Pompa przy minus piętnastu, przy minus dwudziestu stopniach w okresie zimowym radzi sobie bezproblemowo, nie odczuwam jakichś tam zmian, żeby było w domu jakoś zimniej. Nie ma żadnego problemu. Poleciłbym każdemu, który buduje nowy budynek i ma dobrze zaizolowany pompę ciepła, bo to jest naprawdę wygodne w tych czasach. Wybrałbym ponownie, jakbym budował kolejny budynek, wybrałbym pompę ciepła ze względu na to, że po prostu jest to bardzo praktyczne, oszczędne ogrzewanie w budynku.
Kolejny zadowolony klient, bardzo dobrze ocieplony budynek nowego typu, jeżeli chodzi o budownictwo, niewielkie rachunki za prąd, bez fotowoltaiki. No, klient stwierdzi, że około czterysta złotych w przypadku tych najniższych temperatur zewnętrznych jest to całkowicie akceptowalna wartość. Także jak Państwo widzicie, odpowiedni dobór, odpowiedniej mocy urządzenia pod budynek, to gwarancja niskich rachunków za prąd, no i przede wszystkim automatycznej, bezobsługowej pracy. Także pamiętajmy, wybierajmy kompetentnych instalatorów, którzy odpowiednio dobiorą moc urządzenia i dzięki temu zapewnią nam bezawaryjne i bezobsługowe ogrzewanie na długie lata.